No i cóż nowego wydarzyło się we dworze podczas mojej nieobecności, Janie?
A o nic, jaśnie panie. No może to, że Azorek zdechł.
Azorek? Mój ulubiony pies? A jak to się stało?
A on nażarł się końskiej padliny. To i zdechł.
A skąd we dworze końska padlina?
Konie się poparzyły, to i pozdychały.
Jak to konie się poparzyły? Od czego?
Od ognia, jak stajnia się zapaliła.
A kto podpalił stajnię?
O, dwór się zapalił i od dworu się zajęła.
Na miły Bóg, to i dwór spłonął jakim sposobem?
A bo, jaśnie panie, świeczka na trumnie hrabiego się przewróciła, firany się zajęły, no i...
Och, to i mój teść umarł?
A no umarł, bo jaśnie pani uciekła z tym oficerem, co od 3 lat się z nim spotykała.
To, że uciekła od 3 lat, to przecież nic nowego.
To dla pana tłumaczę, że nic nowego się nie zdarzyło.